Właśnie te.
Tak, to oni y, ze Szwecji uciekli do nas, rodzina ze Szwecji, gdzie y, już zastanowiłabym się nad tym, że tam jest dużo lepszy socjal w tej Szwecji niż tutaj. Dlaczego uciekli do Polski z dziewczynką trzynastoletnią na wózku inwalidzkim w śpiączce była ta dziewczynka. No i dziewczynka była po wielogwałcie najprawdopodobniej. I tutaj lekarz właśnie w ośrodku w Dębaku odkrył, że tą dziewczynkę można wybudzić. No i decyzja zapadła, żeby zabrać dziewczynkę trzeba do szpitala jak najszybciej, żeby tą dziewczynkę wybudzić. Rodzice nie chcieli się zgodzić w ogóle na to. Lekarz mówi, że jeżeli jej nie wybudzą, a oni mają odleżyny, to dziewczynka umrze. Sąd, przez sąd była za, załatwiana zgoda na to, żeby zabrać dziewczynkę do, do szpitala. Tam był straszny cyrk. Matka krzyczała, nie chciała jej oddać. Ojciec krzyczał. Musiała być policja, ochrona. Koszt zabrania dziecka do szpitala już był bardzo duży, żeby się rodzice zgodzili. Co się okazało smutne, później yy, okazała się historia tej dziewczynki, bo zgodzili się na odwiedziny rodziców w szpitalu. I ci rodzice porwali tą dziewczynkę i uciekli z nią dalej. Czyli albo ojciec był tyranem tego dziecka, a musiało być im to na, y, musiało być im to na rękę, tak jak wszyscy tam właśnie mówili, że ona jest w śpiączce. I oni ją sami utrzymywali najprawdopodobniej w tej śpiączce. Pewnie też przyjechali tu tylko po to, że w, Szwe- w Szwecji nie przeszło tak łatwo jak tutaj, więc uciekli do nas, gdzie wszystko łatwo im pójdzie, zdobędą wszystkie dokumenty i wybierali się dalej.